Na obrzeżach małego miasta w Polsce leży ciche, niemal senne osiedle. Bloki z lat siedemdziesiątych, obdrapane, ale solidne. Trawniki przyklapnięte po zimie, gdzieniegdzie widać dziecięce huśtawki, czasem poruszone wiatrem. Na ławkach siadają emeryci, najczęściej ci sami, o tych samych godzinach, z tymi samymi gazetami. Pomiędzy blokami rosną brzozy i stare klony, które pamiętają czasy, kiedy wszystko wokół dopiero się budowało. Na czwartym piętrze jednego z tych bloków mieszka Stanisław. Ma pięćdziesiąt lat, ale wygląda starzej, może przez siwe włosy, może przez sposób, w jaki porusza się po mieszkaniu, powoli, ostrożnie, jakby każdy ruch miał znaczenie. Od kilku lat jest na emeryturze, wcześniej pracował na kolei. Odkąd jego żona, Maria, zmarła, żyje sam. Nie mają dzieci. Cisza w mieszkaniu jest gęsta, jakby miała własny ciężar. Jedynym dźwiękiem jest czasem radio, niskie, ciepłe głosy spikerów i skrzypiąca podłoga, gdy Stanisław przechadza się od kuchni do okna. Codzienność wygląda tak samo. Herbata z cytryną o siódmej rano, spacer po osiedlu, zakupy w tym samym sklepie na rogu. Czasem krzyżówka, czasem telefon od siostry. Ale najczęściej cisza. Samotność nie boli już tak jak kiedyś, ale jest obecna. Zostawia ślady na twarzy, w oczach, sposobie, w jaki człowiek patrzy w okno, nie czekając już na nikogo. Tego dnia było tak samo jak zawsze. Ciepły, wiosenny poranek. Stanisław z kubkiem herbaty usiadł przy oknie. Na zewnątrz dzieci wracały ze szkoły, starsza pani wyprowadzała psa, a sąsiad z naprzeciwka kosił trawnik. I właśnie wtedy usłyszał coś dziwnego, słabe, ciche szczeknięcie. Jakby z oddali, jakby przez sen. Zignorował to najpierw, myśląc, że to któryś z psów sąsiadów. Ale po chwili znów krótkie, łamane szczeknięcie. Nieprzyjemne. Jakby wołanie o pomoc. Po południu Stanisław jak zwykle wyszedł na krótki spacer. Chodził zawsze tą samą trasą do końca osiedla i z powrotem. Nie spieszył się, patrzył na krzaki, na niebo, na ludzi. I wtedy, przechodząc obok wąskiego, zacienionego zaułka między garażami, usłyszał ten dźwięk znowu. Tym razem bliżej, wyraźniej. Zatrzymał się. Spojrzał w głąb ciemnego przejścia, gdzie betonowe ściany rzucały długie cienie. Tam, przy ścianie, skulona wśród kartonów i plastikowych reklamówek, leżała suka. Wychudzona, brudna, z oczami wielkimi jak monety. Trzęsła się. Przy jej brzuchu, schowany pod łapą, spał mały szczeniak równie chudy, z futerkiem posklejanym błotem. Suka nie szczekała. Nie warczała. Tylko patrzyła. Z nieruchomą, czujną powagą. Jakby rozumiała, że to nie czas na ucieczkę, ale też nie ufała nikomu na tyle, by podejść. Ten wzrok przeszył Stanisława do głębi.
Nie był to zwykły strach, jaki mają zwierzęta przed obcymi. To było coś więcej. Rezygnacja. Zmęczenie. Stanisław poczuł, jak serce bije mu mocniej. Przypomniał sobie, jak kiedyś, dawno temu, z Marią przygarnęli bezdomną suczkę. Też była chuda, przestraszona. Tamta historia miała dobre zakończenie. Czy ta mogłaby mieć podobne? Zrobił krok do przodu. Matka napięła ciało, ale nie uciekła. Wpatrywała się w niego, jakby chciała zrozumieć, kim jest i czego chce. Stanisław nie miał przy sobie nic do jedzenia. Nie powiedział ani słowa, jakby instynktownie czuł, że cisza jest teraz najlepsza. Stał tam chwilę, potem się wycofał. Wrócił do domu, ale nie mógł przestać o nich myśleć. Kim były? Jak się tam znalazły? Ile już tak leżały, niezauważone, ignorowane przez wszystkich? Postanowił, że wróci jutro. Przyniesie coś do jedzenia. Może woda, trochę chleba, parówki? Nie miał planu, ale miał pewność, że nie może tego tak zostawić. Może nie zmieni świata, ale może zmieni ten jeden, mały los. Następnego dnia rano Stanisław obudził się wcześniej niż zwykle. Przez całą noc przewracał się z boku na bok, nie mogąc przestać myśleć o tamtym spojrzeniu. Nie chodziło tylko o litość. Coś głęboko w środku poruszyło się, coś, co przez lata było cicho, uśpione. Ubrał się w pośpiechu, wyjął z lodówki kilka parówek, nalał wodę do butelki i włożył to wszystko do siatki. Gdy skręcił w zaułek, suka wciąż tam była. Leżała w tej samej pozycji, ale tym razem podniosła głowę, gdy usłyszała jego kroki. Nie szczekała. Tylko patrzyła. Szczeniak spał przy jej brzuchu, cicho pochrapując. Stanisław usiadł kilka kroków dalej, powoli, nie robiąc gwałtownych ruchów. Otworzył siatkę, wyjął parówki, podzielił je i położył kawałki na ziemi, bliżej siebie niż matki. Nie powiedział ani słowa. Patrzył tylko, oddychając spokojnie, próbując przekazać, że nie jest zagrożeniem. W tym milczeniu wróciły wspomnienia. Obrazy z przeszłości. Maria, jego żona, z uśmiechem na twarzy, klęcząca przy małej suczce, którą znaleźli kiedyś przy drodze. Zobacz, jaki ma nos. Jak lody czekoladowe. Śmiała się wtedy. Ta suka, Zorka, była z nimi prawie dziesięć lat. Spała w nogach łóżka, merdała ogonem na dźwięk klucza w drzwiach. Kiedy odeszła, Maria płakała przez dwa dni. A potem, kiedy to ona zachorowała i odchodziła powoli, Stanisław czuł, jak świat się kurczy. Odtąd unikał wszystkiego, co mogło przypominać. Zwierząt, ludzi, zbliżenia. Nie chciał więcej straty.
Teraz jednak, patrząc na wychudzoną matkę i jej maleństwo, czuł coś innego. Coś, co bolało i koiło jednocześnie. Wiedział, że to nie są tylko psy. To było coś więcej. Jakby życie dało mu jeszcze jedną szansę nie po to, by coś naprawić, ale by nieco rozjaśnić to, co zostało. Przez kolejne dni przychodził codziennie. Zawsze o tej samej porze, z jedzeniem, wodą i tym samym spokojem w ruchach. Nie próbował ich dotykać. Nie mówił za wiele. Po prostu był. Suka coraz częściej podnosiła głowę, obserwowała go dłużej. Czasem poruszała uszami, czasem ledwo zauważalnie przysuwała się o kilka centymetrów. Ale to szczeniak pierwszy przełamał dystans. Był ciekawski, choć chudy jak patyczek. Pewnego dnia podszedł do Stanisława na tyle blisko, że mógł go powąchać. Stanisław usiadł na chodniku, wyciągnął rękę, ale nie próbował go dotknąć. Maluch spojrzał mu w oczy krótko, intensywnie, po czym wrócił do matki. To był pierwszy krok. Kolejnego dnia podszedł jeszcze bliżej. Potem dotknął nosem jego kolana. A potem usiadł obok. Matka patrzyła, czujna, ale nie ruszyła się. Może poczuła, że to bezpieczne. A może po prostu była zbyt zmęczona, by protestować. Ale coś się zmieniało. W ciszy, w spojrzeniach, w drobnych gestach powoli rodziło się zaufanie. Z okien bloku, po cichu, przyglądali się temu sąsiedzi. Starsza pani z parteru, pan Jan z balkonu, dzieci z trzeciego piętra. Ludzie, którzy do tej pory mijali się obojętnie na klatce schodowej, teraz stawali przy oknach. Ktoś przyniósł starą miskę. Ktoś inny zostawił worek karmy pod drzewem. Jedna z dziewczynek narysowała obrazek, piesek z dużymi oczami i serduszkiem. Przykleiła go do drzwi wejściowych. Napisane było, nie zostawiajmy ich samych. Stanisław nigdy nie planował tego wszystkiego. Nie szukał więzi, nie chciał się angażować. Ale życie, w cichy sposób, przywracało mu sens. Każdy dzień z tymi dwiema istotami był jak lek na pustkę, którą nosił w sobie od lat. Wiosna w Polsce bywa kapryśna. Jeszcze tydzień temu świeciło słońce i ludzie siadali na ławkach, a teraz niebo zasnuły ciężkie, stalowe chmury. W nocy spadł deszcz, zimny i nieprzyjemny. W zaułku zrobiło się błotniście, a kartony, które do tej pory dawały Sus i jej szczeniakowi odrobinę schronienia, przemokły do cna. Stanisław przyszedł jak zwykle, z siatką w ręku, ale kiedy zobaczył, w jakim stanie są psy, coś w nim pękło. Mały drżał z zimna. Matka leżała obok, próbując go osłonić swoim wychudzonym ciałem. Ich oczy, znów te oczy mówiły wszystko. Tym razem nie było w nich nieufności.
Była tylko cicha prośba. Stanisław uklęknął, wyjął suchy ręcznik, który zabrał z domu, i powoli, delikatnie osuszył szczeniaka. Suka nie protestowała. Wiedziała, że nie ma już sił. Czas się kończył. Wiedział, że zostawienie ich tutaj na kolejną noc może oznaczać koniec. Ale był jeden problem. Mieszkał w bloku, który od lat miał jasno zapisaną zasadę: zwierząt w mieszkaniach nie trzymać. Administracja była bezwzględna. Kiedyś sąsiad z trzeciego piętra próbował przygarnąć kota, to skończyło się oficjalnym pismem i grzywną. Nie było wyjątków. Co gorsza, zaczęły krążyć głosy. Starsza sąsiadka, która zazwyczaj siedziała przy oknie i wszystko widziała, zaczęła szeptać innym: niech tylko nie przyprowadzi tego brudu pod nasze drzwi. Ktoś inny powiedział, pewnie pełne pchły, zaraz będzie epidemia. W sklepie spożywczym na rogu pani za ladą rzuciła Stanisławowi dziwne spojrzenie. Lepiej uważać z tymi psami, rzuciła półgłosem, pakując mu chleb do torby. Coraz więcej osób mówiło o zgłoszeniu sprawy do miejskich służb. Zabraliby je i byłby spokój, mruknął ktoś na klatce schodowej. Te słowa bolały jak cios. Tej nocy Stanisław nie spał. Siedział przy stole, z kubkiem zimnej herbaty w ręku, patrząc na pustą ścianę. Myśli kłębiły mu się w głowie. Mógłby się nie angażować. Mógłby przymknąć oczy. Przecież nie jego sprawa. Ale nie potrafił. Wiedział, że jeśli wezwą służby, suka i szczeniak trafią do schroniska, może nawet zostaną rozdzieleni. A może nie przeżyją w ogóle. I nie mógł się z tym pogodzić. Nad ranem podjął decyzję. Po prostu nie mógł już czekać. Wrócił do zaułka z kocem i dużym koszykiem wiklinowym. Kiedy klęknął, suka spojrzała na niego. Nie było już żadnego oporu. Tylko spokój. Ostrożnie wziął szczeniaka, a potem matkę. Były lekkie jak piórka. W drodze do bloku serce biło mu jak szalone. Wiedział, że łamie zasady. Że mogą go za to ukarać. Ale też wiedział, że nie zrobiłby inaczej. Na klatce schodowej natknął się na sąsiada z drugiego piętra, Andrzeja. Ten, zamiast zganić go, zatrzymał się i popatrzył uważnie. Po chwili powiedział tylko: Potrzebujesz może starego legowiska? Mój pies już nie żyje, zostało mi parę rzeczy. Stanisław spojrzał na niego z zaskoczeniem. Naprawdę? Naprawdę, uśmiechnął się sąsiad. I mam trochę suchej karmy, dobrej jakości. I tak się zaczęło. Tego samego dnia przyszła sąsiadka z trzeciego piętra z pudełkiem po butach pełnym smakołyków. Potem dzieci zrobili małą karteczkę i przykleiły ją do drzwi Stanisława. Dziękujemy, że uratowałeś pieski.
Społeczność, która do tej pory żyła obok siebie, ale nie razem, zaczęła się poruszać. Zaczęła działać. W cichym akcie dobroci ludzi połączył los dwóch porzuconych zwierząt. Wieść o tym, że Stanisław przygarnął sukę i jej szczeniaka, rozniosła się po osiedlu szybciej niż poranna mgła. Wystarczyło kilka dni, żeby o całej sprawie dowiedziała się administracja budynku. Pojawiło się oficjalne pismo. Zgodnie z regulaminem wspólnoty mieszkaniowej trzymanie zwierząt w lokalach jest niedozwolone. Wzywamy do niezwłocznego usunięcia zwierząt z mieszkania. Stanisław siedział przy stole, trzymając pismo w rękach. Luna, bo tak nazwał sukę, spała pod stołem, a jej szczeniak, nazwany przez sąsiadkę Majką, leżał zwinięty w kłębek na jego nogach. Słowa z kartki nie miały dla niego sensu. Jak można teraz je usunąć? Gdzie? Na ulicę? Do schroniska? Przecież nie po tym wszystkim. Zebrał się jednak w sobie. Postanowił iść na rozmowę do administracji. Ale zanim zdążył to zrobić, coś się wydarzyło. Sąsiedzi, którzy wcześniej przyglądali się wszystkiemu z okien, teraz zaczęli działać. Jedna z mieszkanek, pani Zofia, emerytowana nauczycielka, zaproponowała napisanie petycji o zmianę regulaminu. Czasy się zmieniają, powiedziała stanowczo. Zwierzę to nie mebel. To życie. A tu chodzi o coś więcej niż przepisy. Dzieci z bloku zrobiły rysunki Luni i Majką. Przykleiły je na klatkach, przy wejściu, nawet przy drzwiach administracji. Na jednym z nich widniał napis: każdy zasługuje na dom. Zaskoczenie przyszło z najmniej spodziewanej strony. Sam prezes wspólnoty, znany z tego, że nigdy się nie uśmiecha i zawsze upominał wszystkich o ciszę nocną, przyszedł osobiście do Stanisława. Wie pan, zaczął, nie patrząc mu w oczy, moja córka przygarnęła kiedyś psa z ulicy. Myślałem, że to głupota. Ale on zmienił ją. Może i my musimy coś zmienić. Kilka dni później odbyło się zebranie mieszkańców. Głosowano nad specjalnym wyjątkiem w regulaminie, umożliwienie trzymania zwierząt, jeśli są one adoptowane lub uratowane z ulicy i jeśli nie zakłócają spokoju. Wynik? siedemnaście głosów za, cztery przeciw, dwie wstrzymujące się. A to był dopiero początek. W pustym pomieszczeniu na parterze bloku, które wcześniej służyło za składzik na rzeczy nikomu niepotrzebne, urządzono mały kącik adopcyjny. Ludzie zaczęli przynosić koce, miski, karmę. Jedna z sąsiadek stworzyła tablicę ogłoszeń z informacjami o lokalnych zwierzętach do adopcji. Dzieci zbierały pieniądze, sprzedając własnoręcznie robione breloczki i rysunki z podobiznami psów i kotów. Luna odzyskała siły.
Jej sierść zrobiła się lśniąca, oczy nabrały blasku. Majkoł rósł szybko, był wszędzie, pod stołem, na łóżku, w kapciach Stanisława. Całe mieszkanie ożyło. Cisza, która kiedyś przytłaczała, teraz była przerywana tupotem łap, skomleniem i szczekaniem. Stanisław zmienił się. Zaczął częściej wychodzić z domu, rozmawiać z sąsiadami. Czasem nawet się uśmiechał. Nie chodził już do sklepu jak cień, ale jak człowiek, który ma cel. Kiedyś powiedział Andrzejowi z drugiego piętra. Wiesz, myślałem, że już nic dobrego mnie nie czeka. A tu proszę. Przyszły i mnie uratowały. Wieczorami zabierał Lunę i Majką na spacer do pobliskiego parku. Siadał na tej samej ławce, na której kiedyś siadał z Malią. Tam, gdzie patrzyli razem na zachody słońca. Teraz nie był już sam. Majkoł biegał za liśćmi, Luna leżała spokojnie obok, a on patrzył przed siebie, z nadzieją, z czułością, z nowym spokojem. W życiu nie chodzi o wielkie gesty. Czasem wystarczy schylić się, spojrzeć w oczy komuś, kto milczy, ale bardzo potrzebuje. A czasem ten gest wystarczy, żeby uratować nie tylko czyjeś życie, ale i własne.